Cześć, to ja. Sorry, nagranie mi się nie nagra... Dobra, nagrało się, ale miałem lekką wpadkę to, że pokazałem ogólnie, jakie mam aplikację na telefonie, a to jest na razie trochę prywatna sprawa. Wolę to zostawić po prostu prywatne, ale Rosa, Rosa, Paweł Rosa. Papa! Teletubisie mówią papa z finału. <laughs> Dobra, road to 100 tysięcy puch, odcinek drugi. Jak coś, mówię, że mam już 700 pucharków. Więc może być ich trochę mało, tych odcinków z Road to 1000 pucharków, ok? Może być tych odcinków mało, bo ja sobie ogólnie dużo gram na telefonie. Dobra, kogo by sobie tutaj wybrać? Barleya może? Nie no, Colta sobie wybiorę. Który zamiast swoich pistoletów ma AK-47 w swoich rękach, tak jak na miniaturce. <laughs> Albo ma Glocka przy sobie po prostu. No ale zobaczcie, jak on nawala, jak z karabinu jakiegoś. Duś, duś! Ile ty zadajesz? Colt! Czerwonowłosy jak typowa babcia. Czy ty nie zadajesz troszeczkę za dużo? Aha, zwolnił mnie. Zwolniła mnie, znaczy. Przepraszam. Zobaczymy, czy ktoś jest w krzaku. Uuu, a, au, au! Niunia, Chińczyk! Chińczyk, ty może sobie już nie przeginaj. Chińciol. Chodź jeden na jeden, bocie. To dosłownie bocie, bo uciekł ode mnie. No, zaraz ja się zachowam jak bot, bo zamiast iść do niego stałem se. Czasami robię bot moment, dosłownie. Ach, gdzie ty jesteś? A, au, au, au. Ała, trochę mi zadałeś, ale jednak trochę mało zadałeś. Zadałeś bardzo dużo, zadałeś bardzo mało. <coughs> Aż się zapowietrzyłem. I w kaloryfer prawie głową walnąłem. Fajnie. O, fajne miejsce.
Okej. To sobie biorę. Ech, sprawdzamy krzaka, bo coś chyba coś widziałem, albo mi po prostu mózg o tej godzinie nie wyrabia, bo robiłem to o drugiej w nocy. Haha. Tak, nie mogę tego zrobić w dzień. W dzień wolę grać w inne gry. W nocy lubię grać w Brawl Stars. Edytować mogę, lubię akurat w dzień. W nocy to tak średnio lubię. Bonnie! Albo jak to miałaś? Chodź tutaj, parówdenta. Dead. Łatwo. Gdzie jesteś? O, dobra, najpierw skrzynki wezmę. Chwila, czy ja mam Lili w finale? Czy mi się tylko wydawało? Nie, to Nita. Przepraszam za spoiler, ale w filmiku chyba będzie finał z Lili? Chyba, w jednym z gierek. Dobra. Colt, ty przed chwilą robiłeś helikopter, helikopter. Parakopter, parakopter. Dobra. Co tutaj są za Chińczycy? Boże, ja gram w Brawl Stars czy w Chińczyk Brawl? Już jakieś chińskie, japońskie, koreańskie znaczki. 我是张公国，这是我的冰淇淋，我的个冰淇淋。Już wiem, co znaczy serio fang. Are you joking? Podjeżdża mnie w krysie w krzaku i mnie jeszcze dojeżdża. Przepraszam. Przepraszam za to, że ziewnąłem. Czy to jest normalne u ludzi? Dobra. Au, au, au! O mój Boże! <laughs> 900 HP challenge jakiś. Dobra, tworzę nowy challenge. Musisz wygrać grę. Znaczy, musisz zabić dwie osoby z 900 HP. Daję ci challenge. A jak go zrobisz, a ja jakoś to zobaczę, daję ci suba. Jakiś no name, co nagrywa Brawl Stars, daje ci suba. Nie wiem, co ci się to przyda do życia, ale może fajnie po prostu być. Mi by było bardzo miło, gdyby ktoś właśnie zostawił suba z lajkiem. Lubię żulić wyświetlenia. Bardzo lubię. A! Jeśli jeszcze raz zrobisz, Ty tymi łapami klaszczesz, Shade, czy co? Shade. Jo, shake. Shake truskawkowy z KFC. Au. Nie powiem, że nie. Trochę mi zadał ten Paweł Rosa. Dobra, to dzisiaj na Rosę będę mówić Paweł Rosa. Chwila, przecież na Rosę nie mówi się Rosa chyba. Roza. Rosa się chyba mówi. Nie wiem. Nie wiem, tego nie wiem akurat. Dylemat mojego życia. Przepraszam, ekran mi się obrócił. Z tego, co widzieliście. Chodź tutaj. Au, au, au. Nie powiem, że nie, ale to zabolało trochę. No weź wybombiaj ode mnie! Wybombiaj! A kysz, demonie! Hasterman man, idź stąd, demonie! Wyjdź z tej gry! Wpadnij pod samochód najlepiej! <laughs> Co ja gadam w ogóle? Trochę odklejkę miałem. Chodź tutaj! O! Majusia już jest różowa, tak! Pomalowałem człowieka na różowo. Odcinek. No. A, no, na pewno wiem, że Colt przyfarbował włosy. I teraz wygląda jak babcia jakaś przez te włosy. Bo każda babcia ma, bo każda babcia, prawie każda babcia jest chociaż trochę znana ze swoich czerwonych włosów. To wygląda tak komicznie dla mnie. O nie, Shelly, nawet mnie nie denerwuj, serio. No ty NPC-cie, rusz się, a nie uciekasz. 我是张公国，słyszy 我的冰淇淋, możesz w końcu. <clears throat> Powiedziałbym umrze, ale nie chcę dostać bana, bo wiem, że YouTube jest do wszystkiego zdolny. Wy potworzy! Wy potwory! Jeszcze ja umieć. Co jest ze mną? Jeszcze ja nie umiem gadać. O. O. Lekko to poczułem, ale tylko leciutko. Leciutko, dobra, lecimy z zadymą. Czemu tam był ktoś, kto się nazywa go, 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 go. Dobra.
Dobra, robię trickshota, może mi wyjdzie. Nie. <laughs> Jeszcze nie zrobiłem trickshota, jeszcze nie zrobiłem trickshota w Brawl Stars, jeszcze zrobiłem z siebie takiego słabiaka. Przykro mi jest. Haha, ty gościu też ulta dużo, jak już wtedy, tak jak ja. Tylko ja tak mogę. Jezus! Ty nagle znikasz, gdy ja chcę ci podać? Ja nie widzę całego ekranu. Ja się patrzę, co się dzieje u mnie. No byłby trickshot, gdyby nie to, że ja tam wszedłem. Brawo dla mnie! Brawo! Kłaniać się, brawo! <laughs> Wiem, to było cringe'owe. Fala cringe'u, oczywiście. Dawka cringe'u. Tylko u mnie. <laughs> Dobra, łatwy winek. Za dobrzy nie byli. Podgłośnie, albo tam coś ściszę trochę. Podgłośnie albo ściszę, przepraszam w ogóle za tą ikonkę. Może jednak sobie podgłośnie. Tam sobie jednak ściszyłem, tutaj za podgłośnie. Bo jednak jest za cicho, potem jest za głośno. No. Ja się tutaj poświęcam, żebyśmy mieli piłkę, ty tak nagle... Czy ty jesteś, chłopie, chory psychicznie? Ty grać nie umiesz? Jessie cię zaraz... Jessie cię zaraz pokona. Jakiś kotis. Brzmi jak nie powiem co. No ale nie możemy z nimi przegrać. Rób coś, no. Ty MP, jaki NPC, rób coś. Ten El Primo. Tutaj ten się bawi w Elzulinio chyba jakiś. Dobra, ale mam rage'a. Sorry, rage'a mam rage'a po prostu. Dobra, decydujący gol. Jest. A ja wreszcie mogę kończyć gadanie do tego durnego telefonu. Daj suba jak coś. Pa, pa!